Jadymy, kochani, z tym koksym. Dziękuję za te brawa. Widzę, że się fajnie, fajnie się, kochani, rozumiemy. Hop! Oho! Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. Coś tu zabrakło? Chyba basu na motywy. Rŏz, dwa, trzy. Tak to leciało. Ja. Dobrze. I
cołki tydziyń łazisz przemęczōny, co robić, tego dzisiej niy wiy nikt. W gowie ciągle łażą ci głupoty, odpocząć ci nie dają ani żyć. Trzeba szybko radzić coś zawczasu, bo wszystko może dzisiej zmęczyć cię. Słyszysz, jak tam grają i śpiewają, cieszą się. Dołącz do nich i uśmiechnij się.
Ja jestem teraz ciekawy, no, co wy zrobicie?
Wszyscy ręce w górę, wszyscy ręce w górę, najważniejsze to przesłanie.
Olej!
Radość i zabawa, dla nas piękna sprawa, dzisiaj to jedyne jest przetrwanie. Wszyscy ręce w górę, wszyscy ręce w górę, najważniejsze to przesłanie. Rŏz, dwa, trzy, szalej do rana, najważniejsza w życiu taka zmiana.
I
tu o wszystkim dzisiaj zapominasz, tu nie ma żadnych zmartwień ani trosk. Możesz razem bawić się z rodziną, wtedy powiesz wszystkim, o to szło. To zabawa, ciesz się każdą chwilą, wesołych ludzi tyle wokół masz. Możesz potańcować i poszaleć całki dzień. Najpierw spróbuj śpiewać refren ten.
Jak to leciało? Pokażcie to!
Wszyscy ręce w górę, wszyscy ręce w górę, najważniejsze to przesłanie.
Oho!
Radość i zabawa, dla nas piękna sprawa, dzisiaj to jedyne jest przetrwanie. Wszyscy ręce w górę, wszyscy ręce w górę, najważniejsze to przesłanie. Rŏz, dwa, trzy, szalej do rana, najważniejsza w życiu taka zmiana.
I dalej.
Wszyscy ręce w górę, wszyscy ręce w górę, najważniejsze to przesłanie.
Olej!
Radość i zabawa, dla nas piękna sprawa, dzisiaj to jedyne jest przetrwanie.
Wszyscy ręce w gōra, wszyscy ręce w gōra, nojważniejsze to przesłanie. Rŏz, dwa, trzy, szalej do rana, nojważniejszŏ w życiu takŏ zmiana. Rŏz, dwa, trzy, szalej do rana, nojważniejszŏ w życiu takŏ zmiana.
Klaskōmy. <laughs> Drodzy Państwo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że gŏdōmy bardzo dużo dzisiej ô rodzinie. Bo wiycie, czasy idōm do przodu, sie zmiyniajōm, ale jak gŏdōmy ô rodzinie, to gŏdōmy ô kobiecie, ô chopie, gŏdōmy ô dzieciōntkach. I jestech ciekawy, powiydzcie mi, w Ôstrowie, kaj kiedyś rodzili dzieci? Powiydzcie mi, kaj? No słuchōm. No, powiydzcie mi to głośno. W domu, drodzy Państwo. Tak, w domu. Nie było ija, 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 nie było. W dōma rodzili. A kto pomagał przy porodzie? Akuszerka. U nŏs sie gŏdało hejbama. Mało tego, sąsiadka jedna i drugŏ przyleciała już do pomocy. I w pewnym momencie mamuśka rodzącŏ dostaje pytanie od sąsiadki: „A gdzie jest twój mąż?” „Ano, w Hucie Batory, na stalowni, ciężko robi.” „Leć po niego.” Polecieli na brama, telefon do biura: „Józek, co się stało?” „Twoja rodzi.” Kaj polecioł Józek? Nie polecioł pod prysznic, pod tak zwanŏ brauza, nie polecioł do szpindu, do szafki, żeby sie przebrać ubranie. Ino tak jak stoł, biydny, czŏrny, spocōny, zmynczōny, przylecioł do dōm i co myślicie? Józek patrzoł, jak to sie ôdbywo? Nie, Józek już broł, szykowoł woda, elegancko przygotowywoł, a wiycie doskonale, za kōmuny co 20 minut gasili światło, tak? Bo oszczędzali. To niy to, co dzisiej niy oszczędzōmy, kaj tam, niy? Ale co 20 minut gasili światło. A kobieta rodzi, a na wersalce siedzi 8 lŏt synek, 9 lŏt synek, na to patrzy, bo to w nocy, no kaj te dziecko wypuścić na plac. Nie ma światła, co robi Józek? Szybko do szuflŏdki i bierze ta latarka, po naszymu taszynlampa. Żona rodzi, a ôn świeci. I rodzi sie, kochani, uwierzcie mi, piyknŏ córeczka jedna. Za chwila patrzōm, drugŏ córeczka, no to sie zdarzŏ. Kochani, za chwila trzeciŏ córeczka, zmiana baterii. Czwŏrtŏ córeczka, wreszcie tyn bajtel nie wytrzymuje na tyj wersalce i ryczy: „Tato, tato, zgŏś ta latarka, bo te motyki do tego światła ciōngnōm.”
Było wesoło, dziękuję serdecznie. Było wesoło. Było wesoło. A pamiętam, jak moja mama mi opowiadała, jak jechała do szpitala, jak ją znosili z czwartego piętra na dół. I mnie miała urodzić, no urodziła, widzicie, no ale ze mną jechała do tego szpitala, to pamiętam, w ręce miała sucho bułka, tak mi opowiadała. Sucho bułka i mało figurka świętego Antoniego. A w drugi, na półpiętrze zatrzymała ją sąsiadka i dała jej szklōnka mlyka, żeby sie napiła. I urodził sie Szołtysek? Urodził, brakuje czegoś? Niczego nie brakuje. Dlatego, kochani, kochane serce me, przy tobie żyć się chce. Możemy gŏdać, śpiewać, sztrykować, czyli robić na drutach. To jest wszystko nieważne. Najważniejsze jest to, żebyśmy się razem zawsze i wszędzie rozumieli. I to jest piękno istoty śląskich szlagierów. Maestro, music play, a my co? A my robimy tak, tak, tak.